Przyszła baba do lekarza, a ona, doktor się pyta, co pani dolega? A ona mówi, koń mnie kopnął. Gdzie? No kole się radza. A to tam cię kopnął.
No to je, no, že už se taky někdo tady sem hrebe. Tady byste mě nechali
Cvakni si, babe, ať máš taky radost ze života.
<laughs>
Máš se stejnak nejlíp, občanko. My jdeme makat.
Powiedz mi, czy ty się w ogóle ubierasz u polskich projektantów? Bo co masz na sobie? Podejrzewam, że to na pewno nie jest polskie.
Jest to Gucci.
Futerko?
Wszystko.
Wszystko Gucci?
Oczywiście.
Tu w Egipcie nad tym Nilem nocno słońce świeci. Budujemy piramidę od 4 stuleci.
Można lubić groźne góry, ja wybieram morze. Zamiast się na szczyty wspinać, w piasku się położę.